Dzisiaj sięgamy po grę Skytear Horda i na tym filmie zajmiemy się zawartością pudełeczka, które tutaj mamy wyeksponowane. W Polsce wydano wersję Deluxe i jest to takie, no, troszeczkę niepozorne w sumie pudełeczko, praktycznie bez żadnych tutaj oznaczeń, bez żadnych napisów. Wydawnictwem, które wypuściło to w Polsce, jest Czacha Games. Natomiast po pierwsze pudełeczko jest magnetyczne, bardzo fajnie tutaj się zatrzaskuje, a po drugie, jak otwieramy, mamy taką bardzo piękną ilustrację naszej twierdzy, naszego zamku obleganą przez różne potwory, przed którymi będziemy się bronić. No i w środku, w środku mamy taką plastikową, plastikową wypraskę, która mieści nam wszystkie te komponenty, łącznie z tym, że przepraszam, jeżeli byśmy mieli karty, jeśli mielibyśmy karty w koszulkach, to tutaj również te karty by się zmieściły, co nie jest wcale takie oczywiste. Polska wersja Deluxe ma wydrukowaną, ma wyprodukowaną matę, bardzo fajną taką, z obszyciami. Mało tego, ta mapa jest również spolszczona, więc nie jest to po prostu mata jeden do jednego z, z wersji anglojęzycznej, ale, ale właśnie tutaj przygotowana dla polskich graczy. Z pozostałości po, po wersji takiej zwykłej mamy tutaj papierowe, kartonowe takie tory, punkt, tory many, natomiast tutaj mamy te, ten tor nadrukowany i nie będziemy mieli go, nie będziemy musieli tych elementów akurat używać. Podobnie mamy z żetonami, mamy żetony w wersji papierowej dołączone, ale mamy też w wersji deluxe takie akrylówki bardzo fajne i one się różnią troszeczkę ikonografią. No i tutaj w punktach życia mamy maksymalnie plus trzy, natomiast papierowych mamy plus lub minus pięć, więc to są właściwie takie dwie różnice. Gdyby się okazało, że na przykład tamtych żetonów byłoby za mało, to możemy sobie sięgnąć po te papierowe, ewentualnie te papierowe możemy gdzieś tam jeszcze użyć w jakiejś innej, przepraszam, grze, gdzie na przykład Brakuje nam troszeczkę tych, tych, tych żetonów. Ja myślę, że sobie na przykład te punkty życia, być może te, przynajmniej te małe, dorzucę na przykład do Uśpionych Bogów, gdzie punktów życia jest troszeczkę za mało. Dobrze, mamy planszę. Na planszy mamy właśnie nadrukowany tor many, mamy miejsce na rozkładanie kart naszych przeciwników, na karty nasze. To co ważne, w grze, w grę można grać albo solo, albo we dwie osoby w kooperacji przeciwko, przeciwko właśnie tej hordzie. Bądź też jeżeli jest trzeci gracz, no to trzeci gracz zarządza wówczas hordą i my się z nim tutaj ścieramy. Także są różne warianty rozgrywek. Tutaj możemy położyć cztery karty sługusów. Konkretnie do poszczególnych pól są przypisane konkretne karty. Tutaj będzie brama, przez którą portale obcy wchodzą, te potwory. Tu mamy ta, talię sojuszu, jeżeli i tutaj talię sojuszu, jeżeli gramy we dwie osoby, jeżeli gramy solo, no to tutaj kładziemy kartę hordy. Tu mamy stosy kart odrzuconych po lewej, po prawej stronie. Co jeszcze? Tutaj mamy karty, stos kart obcego, którzy przy drugiej i trzeciej bramie zaczynają nam wchodzić na planszę i będziemy z nimi walczyć. I właśnie ich pokonanie powoduje to, że uda nam się tą rozgrywkę w ogóle wygrać. Natomiast tutaj mamy zamek, którego bronimy. Jeżeli ten zamek zostanie zniszczony, to oczywiście przegramy. Jeżeli skończą nam się karty sojuszników, również, również tę grę przegramy. Natomiast naszym celem nie jest zniszczenie wszystkich bram, bo trzeciej bramy zniszczyć się nie da, tylko właśnie wygranie, pokonanie kart obcego, które mogą być kartami wieloetapowymi. Teraz tak, w grze mamy, możemy sobie wydrukować takie, takie przekładki. Można też bodajże ze strony producenta kupić, kupić takie przekładki chyba jeszcze plastikowe. Bardzo fajne. Natomiast ja sobie tutaj wydrukowałem, no niestety kurczę, troszeczkę krzywo mi się pocięło, natomiast grę kupiłem używaną i ja tu mam co prawda takie wydruki czarno-białe, ale ktoś sobie bardzo fajnie zrobił to, nadrukował na kartonikach, bardzo pięknie to wygląda i no, myślę, myślę, że sobie w ten sposób też ponaklejam te, te moje, zastąp, zastąpię te.
Gra Skytear jest na podstawie gry komputerowej robiona, zupełnie jej nie znam, więc być może osoby, które grają, potrafią sobie tutaj dużo więcej dopowiedzieć do tej gry. Natomiast mnie te wszystkie nazwy potworów i tak dalej absolutnie nic nie mówią, niestety. Tu mamy takie przekładki, gdzie możemy sobie rozdzielić w pudełku część przeznaczoną dla graczy i część przeznaczoną dla hordy. Natomiast one później się dzielą, dzielą jeszcze, jeszcze inaczej. Tu jeżeli gracz gra hordą, mamy kartę pomocy dla niego. Natomiast są też, ponieważ no, mo, może dwóch graczy grać przeciwko hordzie, mamy dwie karty takie skróconej pomocy, które, które, które nam pomagają w, roz, w rozgrywce po prostu, również jednoosobowej. Prócz tego, co jeszcze mamy? Następna, następna przekładka, no to są właśnie sługusi. I tutaj mamy tych sługusów raptem tylko czterech. Po jednej stronie karty mają w, w dużej części tego typu rewers właśnie taki w tym kolorze. Natomiast te karty, te karty sługusów w wersji deluxe, czyli takiej, która jest dostępna po polsku, układamy właśnie sobie na mapie, natomiast um, musimy pamiętać jakby o tym, że um, jak tutaj są potwory, które nas atakują, bądź naszych sojuszników, bądź nasz zamek, to za nimi jest tak zwana druga linia i ci sługusi są zazwyczaj na tej drugiej linii. Natomiast mapa pozwala ich umieścić po lewej, po prawej stronie w konkretnych miejscach. Prócz tego tak, potrzebujemy obcych, o których tutaj wspomniałem, po prostu i mamy ich tutaj bardzo wielu, więc bardzo ładne takie karty są pokazane, które, które możemy sobie właśnie wybrać, z kim będziemy chcieli, chcieli po prostu sobie walczyć zwyczajnie, prawda? Więc, więc po prostu będzie można sobie odpowiednio wybierać. Kolejną rzeczą, kolejne karty to są zamki. Różnego rodzaju zamki my tutaj możemy sobie brać. Te karty są dwustronne i po jednej stronie opisane są akcje, jakie zamek wykonuje, natomiast po drugiej, jakbyśmy chcieli sobie stworzyć taką niestandardową talię kart do, do tej rozgrywki, byśmy mogli użyć właśnie tej, tej drugiej, tej drugiej strony. Co, co jeszcze mamy? Mamy, mamy Mamy, mamy jeszcze tak, może mamy, mamy w ogóle sześć kart takich szkieletów, nie są one opisane w instrukcji. Podejrzewam, że można je po prostu używać do, do różnych tych, do różnych sobie po prostu zadań. Natomiast, a właśnie tego szukałem, szukałem. Tutaj mamy karty bramy. I teraz tak, te karty bramy mogą być przeznaczone dla gry jednoosobowej, dwuosobowej, trzyosobowej na trzech różnych stopniach trudności. Wszystko tutaj jest na dole, na dole w tych ikonkach ozna-, oznaczone. Jest też instrukcja opisana, jak, jak należy postępować. Jeżeli chodzi o rewers, te karty mają po prostu inny, inny kolor i troszeczkę inaczej się je po prostu rozgrywa. Także jest, jest spora grywalność, jeżeli chodzi właśnie o zamki, bo jest ich kilka. Jest kilku obcych, z którymi będziemy walczyć i możemy sobie to dowolnie konfigurować. No i mamy też kilka różnych, różnych bram. Możemy w różnych rozgrywkach dobierać sobie inne bramy. Teraz tak, jeżeli chodzi o to, czym my gramy, mamy do wyboru talię czerwoną, żółtą, zieloną i niebieską. Zalecane jest, żeby w pierwszych rozgrywkach nie brać udziału, nie brać rozgrywki akurat zielonej. I tutaj jest cała masa bardzo pięknie wykonanych kart. I te karty dzieją się, dzielą się na, na różnego rodzaju typy kart, o którym będę mówił już albo w instrukcji, albo będę mówił już przy przykładowej rozgrywce. Myślę, że tutaj tych rozgrywek też będzie kilka, dlatego że będziemy, będę chciał zarówno z różnymi przeciwnikami powalczyć, jak i powalczyć sobie różnymi taliami, taliami po prostu, które, które będę sobie budował. I teraz tak, kolejna rzecz. Mamy, więc wybieramy sobie jedną z takich talii. Jeżeli jest dwóch graczy, to każdy z graczy wybiera sobie swój własny, własny kolor. Te karty oczywiście przetasowujemy, one mają też inny zupełnie rewers i no, w odpowiednim miejscu sobie układamy i będą na nas czekać. Karty, karty hordy dzielą się na, na dwie rodzaje. Po pierwsze mamy karty, karty wspólne i je zawsze wtasowujemy w talię hordy, natomiast tutaj możemy sobie wybrać, mamy tak, mamy renegatów, mamy, mamy, mamy potwory, Mamy również koszmary i mamy jeszcze stos kart nieumarłych. I przy pierwszej rozgrywce zalecani są właśnie ci tutaj renegaci, więc nie potwory, przepraszam, tylko drapieżniki. O, drapieżniki. I no, tych kart właśnie też jest sporo. Prócz tego, że gramy sobie takimi zestawami, no to też instrukcja mówi o tym, w jaki sposób można sobie różnego rodzaju własne zestawy budować i grać w zupełnie, w zupełnie odmienny sposób niż, niż byśmy sobie to mogli grać, otwierając po prostu pudełko. Także taka jest, taka jest tutaj zawartość. Mówię, nie ma niestety po polsku, przynajmniej no ja w tej wersji, którą kupiłem, od kogoś odkupiłem, nie ma, nie ma tych przekładek, więc sobie to wydrukowałem i warto sobie to nadrukować. Można kupić bodajże jeszcze przekładki gotowe. Mówię, są też te przekładki kolorowe takie do ściągnięcia. To jest zarówno jedne, jak i drugie przekładki można sobie ściągnąć z serwisu B G G. Przy tych jest troszeczkę problem, bo o ile do kart sojuszników nie ma problemu, żeby się przypisać, to troszeczkę jest problem, żeby przypisać się do tamtych, do tamtych talii, aczkolwiek podejrzewam, że to może być dużo jaśniejsze dla kogoś, kto gra, przepraszam, zna grę komputerową. Wróćmy jeszcze do pudełka. Pudełko jest bardzo fajne, solidne, natomiast mm, wypacza się tutaj na bokach niestety. Jest, jest to kurczę troszeczkę tak powykrzywiane yy, i tak dalej. Natomiast mówię, tu wchodzi mata, wchodzą wszystkie te elementy, które, yy, które po prostu będą, yy, będą używane w trakcie gry, więc nie ma, nie ma tego problemu, żeby to nie dało się ładnie yy, po prostu przechowywać. No i to, co najważniejsze, no to właśnie to, że, że to wszystko się tutaj elegancko po prostu mieści w tej, w tej przekładce. Z tego co wiem, wersja angielska ma również jeszcze dodatkowe jakieś dodatki, karty, których tutaj już po polsku niestety nie wydano i pewnie, pewnie nie wyda się, bo o tej grze właściwie po polsku na internecie nie ma. Jest gdzieś tam nawiązanie do prototypu, natomiast już o samej gotowej grze nic, nic niestety Chyba nic nie znajdziemy. Chyba wszystko odnosi się do prototypu. Rzeczywiście nie ma ani rozgrywek, ani jakiejś takiej y, konkretnej już y, właśnie y, rozgrywki. Dobra, i teraz co jeszcze, y, co jeszcze możemy tutaj mieć? Mamy instrukcję, bardzo, bardzo fajnie taką y, narysowaną. Jest to ta sama ilustracja, którą mamy po otwarciu pudełka. Mamy tutaj opis różnych, różnych rzeczy. Te przekładki mnie trochę zmyliły tutaj względem tej instrukcji, natomiast instrukcja jest troszeczkę taka no, niejasna, troszeczkę taka nie, ee, nieprzyjazna po prostu. I no, trzeba czasami gdzieś szukać właśnie. Tutaj są opisy różnych, różnych typów kart, jakie, jakie mamy. Gra toczy się przez poszczególne rundy, natomiast każda runda składa się aż z sześciu, trzy, cztery, pięć, sześć, aż siedmiu różnych faz, więc jest, jest to dosyć, dosyć ciekawie rozwiązane. Mamy też opisany tryb kooperacji, mamy opisany, w jaki sposób budujemy talię, w jaki sposób gramy w trzy osoby w trybie pojedynkowym. No i no, tutaj jest reklama Skytear Moba, gry, gry, która jest w tym samym uniwersum, ale to jest gra z figurkami i tak dalej, troszeczkę inna, innego rodzaju, nie wiem, czy ona była po polsku wydana. W każdym razie jest tutaj zamieszczona jest taki krótki, krótki poradnik sytuacji nietypowych, co by się wydarzyło, aczkolwiek no, są różne sytuacje, gdzie, gdzie trzeba po prostu brać sobie na logikę właściwie, co mamy zrobić, bo nie jest ten. No i mamy jeszcze achievementy, czyli wyzwania różnego rodzaju tutaj na, na tylną tą naniesione i możemy sobie te osiągnięcia, te wyzwania rozgrywać właśnie na trzech różnych poziomach trudności. Także to, że zdobyliśmy na poziomie najłatwiejszym jakieś wyzwanie, to możemy je powtórzyć na stopniu normalnym i stopniu bardzo, bardzo trudnym. Także jest, jest tych możliwości całkiem, całkiem, całkiem sporo. Dobrze, przyjrzeliśmy się, co mamy w pudełku. Mówię, gra jest bardzo fajnie wykonana, bardzo solidnie i ta wersja deluxe jest bardzo, bardzo bogata. Nie zawiera wszystkiego, ale, ale wystarczająco, na, wystarczająco dużo materiału na to, żeby móc przy tej grze się świetnie bawić. Sama rozgrywka nie trwa zbyt długo, więc tutaj jest chyba około trzydziestu do sześćdziesięciu minut bodajże przewidziane. Nie pamiętam teraz, gdzie to, gdzie ta informacja jest, czy, czy na pewno, ale, ale no nie trwa, nie trwa, nie, nie ciągną się jakoś bardzo, bardzo dużo, długo te, te, te rozgrywki. No wiadomo, początkowe rozgrywki będą troszeczkę takie, będziemy się dużo zastanawiać, sięgać do instrukcji, co mamy właściwie zrobić i tak dalej, natomiast później już to wszystko idzie bardzo, bardzo płynnie. Dobrze, w kolejnym filmie omówię dokładnie przygotowanie do gry, jak to wygląda w poszczególnych trybach. Natomiast będzie też instrukcja, no i będzie, będzie kilka na pewno rozgrywek z tego, tej gry, żeby, żebyśmy mogli się też ją nasycić i ubogacić po prostu. Dziękuję i zapraszam.